Z Orlenem miałem współpracę. Kwoty, które latają po mediach związane, bo nie mogę ujawnić, ale kwoty, które latają po mediach związane z tym kontraktem, są zbliżone do prawdy. Tak bym to ujął. Są troszeczkę tylko zawyżone. Natomiast moim zdaniem, tego nie jestem do końca pewny, ale moim zdaniem jest przestrzelona trochę długość tej współpracy. Ona moim zdaniem zaczęła się troszeczkę później. Tylko że mówiąc o kwotach, też nie o wszystkich, bo, bo widziałem różne wersje. Niektóre były wystrzelone w kosmos totalnie i one są nieprawdziwe, niektóre były zbliżone do, do prawdziwych. Nie wiem, jak to powiedzieć, żeby ujawnić, ale nie złamać. No,
Spróbuj ujawnić po prostu.
no, tak najłatwiej <laughs> powiedzieć, a potem przyjdzie wezwanie do zapłaty, że tam paragraf jedenasty o poufności i tak dalej.
Okej.
Więc miałem, miałem jako weszło, reklamował się u nas Orlen. Przez pewien czas reklamował się P K O, gdy było sponsorem Ekstraklasy S A strategicznym. Nie widzę w tym nic dziwnego, że sponsor strategiczny Ekstraklasy reklamuje się także w medium, które o Ekstraklasie pisze regularnie. Jest to raczej norma. I reklamowali się w bardzo wielu sportowych mediach. I sponsorem numer dwa, a potem strategicznym, a może strategicznym nie, ale w każdym razie dużym sponsorem Ekstraklasy był to, też Totalizator Sportowy i też się reklamował. Absolutną nieprawdą jest to, że miałem jakiś deal z Anwilem, też o tym czytam.
A miałeś deal z PiS-em? To PiS stoi za twoim kanałem?
Nie.
To ci go sfinansowali?
Nie, nie. Nie no gdzie, no ale poczekaj, jak już chciałeś wyjaśnienia, to ci wyjaśnię do końca. Z Anwilem na pewno nie miałem. Nie przypominam sobie, żeby się reklamowało u nas P Z U, o czym też często czytam. Chyba że to było jakoś bardzo krótko i jakoś nieznacząco. Więc tak naprawdę ze spółek Skarbu Państwa pamiętam e, trzech sponsorów, którzy bardzo mocno e, inwestowali w sport i to był Orlen, P K O i Totalizator Sportowy. Reszta to są bójdy.
Wojtek, dlaczego, aby udowodnić kłamstwo Natalii J., był pan w stanie jechać do Indii i nagrywać materiały, a w sprawie kawalerki Jerzego Rzet lekko pan dotknął temat? Łatwiej zgrillować młodą dziewczynę niż ważnego polityka?
Nie. E, po pierwsze, granie tym, że jest to dziewczyna, to w ogóle już mówiliśmy, że to jest żałosne. No jakby miała worek mosznowy, to co, to wtedy można, jak nie ma worka mosznowego, to nie można, to żałosne. E, Poleciałem do Stanów, bo wyczułem w tym po pierwsze super przygodę, albo po drugie, po pierwsze to ona mnie pozwała. Więc siłą rzeczy nic tak nie mobilizuje do działania jak pozew i możliwość udowodnienia, zwłaszcza, że gdy wiesz, że masz rację. Po drugie, to była super przygoda i historia, którą jednak żyła cała Polska, bo to było coś niewiarygodnego. Połączenie tej całej bójdy z egzotyką Bollywood to po prostu było inne. Na kawalerkę rzucili się wszyscy. Co ja mam stać w kolejce pod zaraz tym D P S-em i czekać na widzenie? No, przede mną jest szesnaście redakcji, które chcą to zrobić. Co ja więcej tam zrobię?
Tomek yy, Tomkowski.
Czy nie ma pan obaw, że znajdzie się osoba pokroju Jurka, która wyjdzie i powie, że po ataku na niezależną dziennikarkę z niezależnej państwowej telewizji sponsorzy kanału Zero powinni cofnąć swój sponsoring kanału?
Słuchaj, póki co widzę, że widzowie, publika, nie tylko kanału Zero, ale w ogóle publika internetowa raczej mnie wspiera w tej, w tym szturmie na telewizję publiczną i na panią Schnepf. Natomiast jak ktoś chce teraz apelować do sponsorów kanału Zero, no to z jednej strony powodzenia, z drugiej strony, gdyby się okazało, że taki apel jest skuteczny, no to trudno, jak już powiedziałem, mam z czego żyć i wolę żyć na swoich zasadach, niż się ciągle gryźć w język.
Jak ocenia, pyta Mateusz Nowak, pan politykę państwa w czasie kowida? Ograniczenie dostępu do służby zdrowia, eksperymentalne preparaty, dwieście tysięcy nadmiarowych zgonów. Dlaczego pan jeszcze nie zrobił o tym rzetelnego reportażu?
I nikt do końca nie wie, jak zareagować i lepiej zareagować za bardzo niż za mało. Natomiast oczywiście dziwi mnie to, że COVID zniknął w momencie, gdy Putin najechał Ukrainę.
Wiesz, co się mówi, że facet powinien dostać Nagrodę Nobla w dziedzinie medycyny.
I nie ukrywam,